Jezus oprócz prześladowań ludzi wierzących zapowiada także kataklizmy, klęski naturalne, wojny. Te zjawiska zwykle budzą przerażenie i bardzo słusznie, ale kiedy będą miały zwiastować nadejście końca czasów, Jezus mówi: nabierzcie ducha i podnieście głowę, bo zbliża się wasze odkupienie. I już dzisiaj, kiedy chrześcijanin ma oczy wpatrzone w wieczność, kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że życie nie będzie trwało na zawsze i że jest tylko drogą do przejścia w lepszy świat, do Królestwa Niebieskiego, do zjednoczenia z Bogiem, może na te wszystkie doniesienia o katastrofach, o kataklizmach, o możliwym Armagedonie spojrzeć naprawdę spokojnie.